Zastanowić się. Hej. No, tutaj koledzy polecieli. No i słusznie. Także jak ktoś się nie czuje pewnie albo nie zna trasy, podjechać sobie do tej skarpy i siup. Ja w końcu muszę nagrać taki filmik, że lecę na takim swoim tempie całą cebulę. Wcześniej sobie ją powolutku objadę, żeby nie było zonka, że coś na przykład tydzień wcześniej ktoś coś rozkopał, jakiś, nie wiem, motocykl przejechał, zrobił jakąś kolejnę, żeby nie było, że jadę na pałę. W końcu taki filmik nakręcę. No i dobra. Opa. O, idzie podjechać, ale większy rozpęd. Lecimy dalej. Jak cebulę pod prąd, to cebulę pod prąd po całości, jak to Norbi z naszej grupy mówi, nie ma srania po krzakach. Heja, heja. <laughs> Lecimy. Jadę, gadam, kocopoły, ploty androny. A jak tak patrzę po odwiedzinach, to ktoś tam czasami ogląda te filmy. Jakieś komentarze się pojawiają, za co dziękuję. Miło mi. I zachęcam do takiej aktywności. W razie czego możecie mnie namierzyć w sieci, zagadać i dołączyć do naszej grupy kolarskiej, której dzisiaj tutaj nie ma. I teraz tu w prawo, tu jest ta stroma góra. Nie ma co jej atakować. I tak bym podprowadzał rower. Sobie pojedziemy tutaj. Od drugiej strony jest stromy podjazd, ale idzie go podjechać. Tutaj jest rzeźnia. Tu nie jeden boi się go zjechać, tak? A co dopiero podjechać. <laughs> Także tutaj. Oczywiście jak lecicie we właściwym kierunku, tak jak macie oznaczenie na Trailforks, bo ja to dzisiaj, tak jak mówię, pod prąd jadę, to lećcie tutaj na... Tam jest rozwidlenie tej ścieżki, tak? Pyk. Ta będzie bardziej wyraźna, jak będziecie jechać, bo tutaj więcej osób tędy jeździ, bo się boją tej górki. Zresztą zróbmy inaczej, ja tą górkę wam pokażę. Teraz.
Sobie ją podjedziemy. Mówię, forma dzisiaj dopisuje. I też ją pojadę bardzo ostrożnie, bo nie jechałem z 4 miesiące. I tu jest to rozwidlenie. W tą stronę macie wersję po płaskim i tu jest ten podjazd. On jest dosyć stromy, więc jak pierwszy raz cebulę jedziecie, to możecie się zdziwić. I tutaj oczywiście jak tam jedziecie normalną prędkością, to tu macie jeszcze taką prędkość najazdową, więc można to wykorzystać zawsze. Jadymy. Kaczuszka jeszcze nie ma imienia. Może by ją jakoś ochrzcić. Jak ktoś ma propozycję, to czekam na jakiś komentarz. I tu mamy ten podjeździk, można powiedzieć. On jest fajnie wyprofilowany. Także ktoś, kto tam regularnie trenuje, to nie jest dla niego problem, tak? Natomiast ja jak pierwszy raz to jechałem, to prowadziłem tu rower. No i tu mamy ten słynny zjazd. Ja go dzisiaj tędy pojadę, zobaczymy. A, dobra, jest. No i